Czwarta edycja szczytu klimatycznego TOGETAIR. Jesteśmy w Warszawie, gdzie przez dwa najbliższe dni będziemy rozmawiać o środowisku i niezależności energetycznej Polski, a także innych ważnych tematach, które poruszamy między innymi z ekspertami, ludźmi ze świata biznesu i nauki. Kolejna debata za nami. Kto nie może być z nami osobiście tutaj w budynku buw, zapraszamy oczywiście do śledzenia naszego wydarzenia zupełnie bezpłatnie w trybie online. A teraz już przechodzę do naszego gościa. Na gorących krzesłach witam bardzo serdecznie pana Jakuba Tyczkowskiego, prezesa zarządu firmy Rekopol. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No to w takim razie kontynuując ten temat z debaty, jak wysoką cenę zapłacimy za śmieci i dlaczego będzie aż tak wysoka?
No to pytanie, w jakiej perspektywie zadajemy to pytanie? Czy to pytanie zadajemy w perspektywie naszego gospodarstwa domowego, czy zadajemy to pytanie w perspektywie całej gospodarki? Czy zadajemy to pytanie w perspektywie jutra, czy zadajemy to pytanie w perspektywie na przykład dziesięciu lat? Oczywiście gospodarstwo domowe jutro, czy będzie taniej? Pewnie taniej nie będzie, bo musimy zbierać coraz więcej odpadów, musimy coraz więcej poddawać recyklingowi. To pociąga za sobą pewne koszty. A wiadomo, że koszty różnego rodzaju rosną. Gospodarka odpadami to są nowe inwestycje, to są media, to są zarobki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli popatrzymy w tej perspektywie długoterminowej i na przykład perspektywie całej gospodarki, to może się okazać, że tutaj sprawa wygląda bardziej optymistycznie. Bo musimy sobie zdawać sprawę albo zadać sobie pytanie, czy na przykład cena ropy naftowej za dziesięć lat nie będzie znacząco wyższa niż dzisiaj. Więc czy może dzisiaj już nie powinniśmy się zastanawiać, co zrobić, żeby tej ropy naftowej do produkcji opakowań, na przykład z tworzyw sztucznych, nie wykorzystywać mniej. Dzisiaj ciągle moglibyśmy więcej wykorzystywać stłuczki do produkcji opakowań ze szkła. Huty szkła w Polsce mogłyby je przetworzyć dużo więcej. Natomiast ze strumienia naszych odpadów komunalnych ciągle do tego recyklingu trafia je stosunkowo, może niewiele, to niewłaściwe słowo, natomiast mogłoby jej trafiać dużo więcej.
A co musi się zdarzyć, żeby faktycznie trafiało jej więcej w takim razie?
Kilka rzeczy. Na pewno nasza świadomość. Na przykład e, zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak dużo ciągle opakowania, z którym się spotykamy codziennie, trafia do odpadów zmieszanych. Mam na myśli tutaj butelkę P E T. Tylko połowa butelki P E T w Polsce jest poddawana recyklingowi. To jest niewiele. Każdy z nas w teorii powinien wiedzieć, że taka butelka powinna trafić do żółtego pojemnika. Gdyby ona tam trafiła, to by trafiła do recyklingu. Natomiast po pierwsze trafia do kopciuchów w wielu gospodarstwach domowych w Polsce, niestety nadal. Trafia również do odpadów zmieszanych.
Czyli ten odpad później jest zdegradowany i ma zbyt słabą jakość dla firmy recyklingowej. Także pierwszy element to jest świadomość. Druga rzecz to jest regulacja. Dobre regulacje i stabilne regulacje. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji bardzo rozedrganej. W ciągu ostatnich kilku lat pracujemy nad wieloma nowymi zmianami prawa i do prawa już obowiązującego, i też implementujemy prawo. Dzisiaj biznes nie chce podejmować ryzyka inwestowania swoich pieniędzy w gospodarkę odpadami z tego względu, że właśnie widzi, że to prawo jest niestabilne i nie do końca wie, czego się spodziewać.
Mhm. A system kaucyjny i tak zwana dyrektywa plastikowa, założenia wydaje się, że są dobre, ale temat budzi bardzo dużo kontrowersji. Czy może pan wytłumaczyć dlaczego?
System kaucyjny na pewno cieszy się bardzo dużym albo takim pozytywnym patrzeniem od strony społecznej. I jest to zrozumiałe. E, natomiast no, te kontrowersje budzi po pierwsze to, że e, system kaucyjny musi się wpisać w pewną większą całość, jaki jest cały system gospodarowania odpadami. Dzisiaj to jest system, który funkcjonuje, który ma swoją przeszłość, który jest oparty na pewnych rozwiązaniach legislacyjnych, ale też na pewnych rozwiązaniach, na pewnych relacjach biznesowych. Wprowadzenie systemu kaucyjnego wiele z tych rozwiązań dzisiaj funkcjonujących zmieni, to jest pewne. Więc system kaucyjny tak, natomiast on musi być wprowadzony w sposób przemyślany i czas jego wprowadzenia też musi być tak określony, żeby wszystkim dzisiejszym uczestnikom rynku dać możliwość przystosowania się do tego systemu kaucyjnego. Dlatego też słyszymy wiele głosów na nie.
E, A jeśli chodzi o taka, taką pana rekomendację, jak działać na rzecz środowiska, żeby jednak nie robić tego ze szkodą dla i przedsiębiorców, i dla konsumentów?
Czyli musimy podejmować decyzje na podstawie dobrych, rzetelnych analiz. To jest moim zdaniem pierwszy, pierwszy punkt. My powinniśmy dzisiaj mieć zmapowany cały system gospodarowania odpadami od strony strumieniowej, czyli wiedzieć, ile różnego rodzaju produktów, opakowań, które później się stają odpadami, w ogóle jest wprowadzanych na polski rynek, ile powstaje odpadów w poszczególnych frakcjach. Musimy się zastanowić, jakie mamy moce po stronie zbiórki, jakie mamy moce po stronie sortowania odpadów i wreszcie po stronie recyklingowej. Jak będziemy mieli taką analizę bardzo całościową, bardzo kompleksową, to wtedy będziemy mogli podejmować decyzje. Dzisiaj natomiast mam wrażenie, że wiele decyzji jest podejmowanych na zasadzie wydaje mi się, albo inni tak zrobili, to to też będzie dobre. Nie tędy droga. Dodatkowo do tych analiz strumieniowych musimy dodać Bardzo ważną analizę, analizę finansową. Z tego względu, że powinniśmy zmierzać do systemu, który z jednej strony jest optymalny z punktu widzenia środowiskowego, czyli strumieniowego, czyli żeby don, tona odpadów nie trafiała do środowiska, tylko była wykorzystywana gospodarczo. Z drugiej strony musimy się zastanowić właśnie, ile to będzie kosztować i żeby ten koszt był optymalny w stosunku do tego, co chcemy zrobić.
Czyli jednym słowem mamy bardzo dużo do zrobienia.
Mamy.
Bardzo dziękuję za Pana komentarz.
Dziękuję bardzo.